Witam Was, drodzy widzowie, bardzo serdecznie, a kolejnym, moim zdaniem, klasycznym i niesamowicie ciekawym przedmiotem jest taka oto unikalna, pozłacana tarcza. Myślę, że część osób, może większość, już wie, co się święci i co to będzie, no ale sobie to zidentyfikujmy. Ojej, 157 do obrony. Bardzo słabo. Mówię od razu o tej statystyce, która mnie najbardziej interesowała, ale to jest naprawdę kiepsko. Generalnie jest to Herold Zakarum, pozłacana tarcza. Jest to moim zdaniem bardzo dobra tarcza dla paladyna. Możesz dać znać w komentarzach, czy według Ciebie jest to najlepsza tarcza, czy masz jakieś inne tutaj swoje typy. Ale ma plus 2 do umiejętności walki, plus 2 do umiejętności paladyna, czyli mamy aż 4 do umiejętności walki. 30% do szybkości blokowania, 30% do szansy na blok, 20% do skuteczności ataku, potężny bonus do siły i potężny bonus do żywotności i aż 50 do wszystkich odporności. Jest to moim zdaniem top tarcza dla paladyna. Chociaż niektórzy jeszcze uważają, że duch jest niezły. No jak chodzi o Hammera, tak? Albo Exile, ale to takie drogie słowo runiczne. Zatem ten roll znowu nie podszedł. Życzę Wam dużo lepszych roli. A tarcza się tak czy inaczej przyda, ponieważ zamierzam sobie zrobić taki challenge i na hardkorze tym paladynem pokonać Ubery. A czy się uda, czy nie, zapraszam na kanał, zobaczycie sami. Na kanale również są inne filmiki z Diablo, różne niszowe zestawy omówione, tworzone słowa runiczne, także... A, no i jeszcze, jak ten, to nie żałuj, kliknij w subskrypcję i łapkę w górę. Zawsze o tym zapominam. A może taka tarcza? Trzymaj się, cześć.